Jaką kijankę wybrać w budżecie dwadzieścia pięć trzydzieści klocków? Ano proszę bardzo, mała, średnia i dwie duże. Kia Rio M K trzy, celuj w jeden dwa lub jeden cztery, ale jeden cztery jest trochę lepszy. Rio wygląda całkiem ok, masz niezłe wyposażenie, klimę, dwie strefy, kierownicę z bajerami, skórkę i wyświetlacz z radyjka z kamerą cofania. Masz małe wymiary z zewnątrz, ale w środku nie jest najgorzej, nawet dla czterech osób. Ale większość to szmaty na stołkach i słabawe wyposażenie. Kia Ceed M K dwa. Tu możesz celować w kombi lub hatchbacka trzy pięć drzwi. Masz więcej silników, ale szukaj jeden sześć w benzynie lub dieslu, bo jeden cztery trochę brakuje mu mocy, jak zapakujesz auto na full. Też możesz trafić auto na pełnym tłuszczu ze skórą, spasioną kierownicą, kamerą cofania i podgrzewanymi stołkami. Kiaoptima. Tu musisz trochę podnieść budżet, ale i tak trafisz tylko diesle. Kombi wygląda dużo lepiej niż sedan, ale co ja tam wiem. Diesel jest spoko. Podnosisz moc i masz sto pięćdziesiąt kunia i trzysta pięćdziesiąt newtów. Unikaj automatu w tym budżecie, ale manual jest ok. Optima jest naprawdę bardzo spoko. Kia Sportage M K trzy i tu masz ten sam silnik jeden siedem diesel i podobną stylistykę do Optimi, ale możesz trafić też dwa zero diesla, który jest mocniejszy i też jest bardzo ok. Benzyny to jeden sześć z bezpośrednim wtryskiem i dwa zero z M P I. Budżet pozwala tylko na fury do liftu, ale napęd na cztery masz w mocniejszych silnikach. A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.